Cześć! To ja, wasz kucharz Wojtus. Dzisiaj wam zrobię pyszny chlebek. Słuchajcie, do chlebka potrzebny jest garnek. I tu oto co widzicie, za chwilę wam powiem, co będzie dalej. <clears throat> Mamy drożdże i mamy oczywiście ciepłą wodę. Ciepłą, nie gorącą, nie zimną. No i te drożdże ładnie sobie tutaj pykniemy. Rozdrobnimy i wrzucimy do tej ciepłej wody. Kochani, coś tam piszczy. Dobra. No. Mamy drożdże w miseczce. Odstawiamy sobie dalej.
Sensacja! Maskara Lash Sensational od Maybelline New York.
Basia i Basia. Kilogram 400 Basi. Uwaga, wsypujemy sobie do naszego garnuszka. Raz i dwa, kochani. Uwaga. Wsypujemy. Możemy szybko, możemy wolno, jak wam pasuje, kochani. Dobra. One sztuk do mieszania. Nie wiem, jak to się nazywa, wiecie sami. No i kochani, wsypujemy. Według przepisu, który podam niżej, jak będziecie chcieli. Niżej pod filmem będzie. Płatki, słoneczniczek, siemię lniane. Bardzo proszę. To będzie później, kochani. Oglądacie jeszcze? No. To oglądajcie, jak chcecie mieć dobry chleb. A jak nie, to sobie idźcie do sklepu i sobie kupcie to, co wam sprzedają. Nie wiecie, co wam sprzedają, nie? No i bardzo dobrze. Ja wam proponuję chlebek, gdzie będzie wiadomo, co się będzie jadło. Troszeczkę możemy, kochani, przemieszać. I co jest istotą tego chlebka? Nie wiem, jak to lubi pierdzieć, czy nie lubi pierdzieć. Ja tam lubię pierdzieć, ale najbardziej kocham zapach tego. Kminek, kochani. Kminek jest najważniejszą rzeczą w tym chlebku. Raz, dwa.
I takie pełne, fajne 3 łyżeczki kminku. A dalej to już będziecie wiedzieć, pokażę wam, wszystko będzie napisane. Ja tutaj dodam, żeby było wszystko dodane, a wy sobie wszystko wyczytacie, co jak co ma być. I raz, i dwa, i też trzy. Zamieszajmy, żeby było wszystko dobrze. Kto chce jeszcze może dodać kminku ziarnistego do ciasta również. A reszta za moment. Cześć! Po przerwie! Już nam sobie wymieszałem. I tutaj już nam ładnie drożdże wychodzą. Ładnie sobie trzeba je wymieszać, żeby były bardzo ich konsystencja rozłożysta, piękna. Żeby nie było grudek oczywiście. Ładnie mieszamy. Tu oczywiście w międzyczasie też ciasto pomieszaliśmy ładnie. Ładnie to robicie? Dobrze. Dobra. I słuchajcie. Mamy wymieszane ładnie te drożdże. Pamiętajcie, musi być woda ciepła. Nie gorąca, nie zimna, ciepła. Drożdże już zaczynają pracować. A jak zaczynają pracować, no to jak jest praca, to jest dobrze, tak? I uwaga! Wlewamy sobie do naszego ciasta. Zostało nam troszeczkę. Litr wody przygotowanej. Niekoniecznie, ale dobrze przygotowana i też ciepła. I zalewamy również. I jeszcze dolejemy sobie jedną miseczkę i zaczynamy powoli mieszać. Delikatnie, powolutku, powolutku. Słyszycie ten odkurzacz? Tam żona odkurza, nie? No ktoś musi gotować, a ktoś musi sprzątać. No niestety takie są prawa małżeństwa. Co zrobić? Dobrze, ładnie sobie mieszamy. Dolejemy jeszcze wody. Na tyle powinno nam starczyć tyle wody. Tak już robiłem tyle razy, że po prostu powinno być giciuś, majonez i w ogóle. Niestety troszeczkę się wysypuje tutaj, bo jest tego dosyć dużo. Może nie mam dobrego garnka, no ale co zrobić?
Mieszamy i mieszamy i mieszamy. No i kochani, jak już ładnie wymieszać, o, przepraszam, to ja. Jak już ładnie tu wymieszaliście i ładne to ciasto ma taką konsystencję gdzieś. Widać? Tak musi się troszeczkę zlewać, ale ogólnie musi ładnie się tutaj kleić. Żona się śmieje, niech się śmieje, albo niech idzie do góry sprzątać. I co teraz, kochani? Ręczniczek, obojętnie jaki, czerwony, zielony. Nie wiem, jaki żona tu szykowała. Znowu się śmieje, no ale się śmieje. Przykrywamy i odstawiamy. Pół godziny, 35 minut, albo będzie widać, że rośnie. Trzeba będzie ściągnąć. Do zobaczenia później. Patrzcie, jak urosło ciasto! Pokażę wam. Niecałe pół godziny. O, a było pół gara. Dobra, słuchajcie. Trzy blaszki na to, co wam podałem. Tu jeszcze mamy, słuchajcie, o, sezamik. Sezamikiem ładnie, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 ładnie, bajera. Trochę na ziemię poleci, ale to żona sprząta, więc będzie posprzątane.
O, oczywiście, tak, oczywiście.
Tak? A oczywiście, no żona potwierdza, więc bardzo proszę. Tutaj pyk, pyk, można sypać, znaczy więcej sypie się do foremek, prawda?
Można sypać.
Ale jak coś pójdzie ten, to ewentualnie, a może Jacob je zje?
Tak, żeby żona miała co robić.
Dobra, uwaga. I tu jeszcze jedna foremeczka. Troszeczkę, bajera, pyk, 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 pyk. Dobra. Słuchajcie. I teraz, o, kurwa, to się gotuje. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie.
Pomóc ci?
No pomóż mi, żona mi teraz pomoże, uwaga, przestaje sprzątać. I mi pomoże, bo zobaczcie, ciasto za chwilę wyleci. Dobra, żona, dawaj tutaj, ładnie. I zobaczcie, jak ładnie ciasto ładnie zlatuje sobie. Jest na jedną foremkę, teraz na drugą foremkę ładnie poleci. Tak. Dobrze, i jeszcze trzecia foremeczka jest. Uwaga, znaczy, wszystko się ładnie, jak zobaczcie, jak ładnie się wylewa. O. Dobra. Jeszcze powróćmy do tej tutaj. Przytrzymaj go. Tutaj wrócę tu. O, dobra. I jeszcze do pierwszej wróciliśmy. Wyrzucić resztę. Dobrze. Dajcie jeszcze trochę tego ciasta tutaj. Nie ma co marnować.
Trochę wygląda to tak nie za ciekawe, bo jak żygi, taki jakiś tutaj ten, ale... Dobra, wyczyśćmy jeszcze tutaj ładnie. I dobrze. Dziękuję, żona, proszę bardzo do sprzątania. Dziękuję uprzejmie. Skwitowanie żona, masakra.
Masakra, nie?
Masakra jakaś, piłą meksykańską. Dobra. Teraz tak, bierzemy łyżeczkę sobie, łyżkę. Gorąca woda i ładnie tutaj.
Ale dlaczego jeszcze powiedz gorąca woda?
Gorąca woda dlatego, że nie przykleja nam się ciasto do łyżki.
No właśnie, trzeba tłumaczyć wszystko.
Dobrze, ja tłumaczę wszystko, jak nie to podpowiadaj. Halo, żona, no po to jesteś ty tutaj też, nie? Czy jak?
Myślałam tylko do sprzątania.
Tak, żona tylko do sprzątania. Czekajcie, dajcie tu ładnie. O, dobra. Słuchajcie. Układamy tam, żeby ładnie było wszystko równiuteńko. Jeszcze trochę nam się przykleja do tego. Robimy. I słuchajcie, już mamy tutaj ładnie w trzech foremeczkach ułożone. Tak starajmy się jakoś tak, żeby było w miarę równo, to i tak ciasto wiadomo rośnie, wyrośnie, się wyrówna, ale w miarę żeby było. No i co dzieci? Najważniejsze, słuchajcie, najważniejsze. Kminek! Kto lubi kminek, kto lubi pierdzieć, ten lubi jeść.
Masakra.
Masakra, o, masakra. Czyli pierdzenie pasuje, czy co nie pasuje? Dobra. I uwaga, sypiemy. Sypiemy
Sylwester się udał?
równiuteńko.
Fajnie byliście?
Pokażę wam, ile jest. Tutaj jest tak mniej więcej o tyle. Tu widać? Widać. No i ładnie musimy dosypać. Kmineczku. Równiuteńko.
No.
Ładnie widać? Ładnie widać. No i tak oczywiście z każdym, nie?
A jak tam jej córeczką?
Dobra, to jeszcze musimy ładnie podrównać.
Znaczy dziewczyna jest dobra, nie? A chłopak to po prostu wykorzystuje.
Tak.
No 7.
Tu jeszcze podrównamy.
Jak to mówią, to się okno.
I na koniec ładnie łyżką z wodą. Wtedy się ładnie wszystko tutaj przyklepie i nie będzie odpadał kminek. Tak? Przykładowa miseczka, proszę uprzejmie.
Uczulona, wiesz, jakby coś tam oczy, czy to takie, o kurwa, wiesz?
Pół. I następne, słuchajcie, 20-25 minut mamy z głowy. Możemy sobie wypić drinusia. Cześć! Do zobaczenia za 20 minut. Wszystko wylądowało w piekarniku. Tak ładnie urosło. Zobaczcie. Jak wam to pokażę. O. I ładnie się teraz grzeje. Piecze.
Piecze.
Piecze. Oczywiście, że się piecze. Ustawmy sobie tutaj na 1 godzinę i 0 minut. Start. Najpierw idzie góra i dół, a później damy dół. I to by było wszystko. Jak wyciągnę, posmakuje, to powiem, jak smakuje. Wyciągamy chlebek.
Początki bywają.
Proszę bardzo. Światło włączę.
Rachunek, do dostarczenia.
Zobaczcie. Zobaczcie. O.
Czas to pieniądz, potrzebuję zleceń.
O. To jest chlebek. I wyciągamy. Szybko, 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 szybko.
Zazwyczaj trafiam gdzieś
Jest gorące.
wojną przewoźników.
Patrzcie, tu się spali.
Chcę dalekiego kursu za dużą kasę.
I uwaga. I ładnie, jak ładnie.
Szukam Ciekawe, czy dotrzymają tego.
I tu.
Wezmę klatę.
O, tu się przykleiło. O!
Gdy nic nie mam, ponoszę straty.
Widzicie? Urósł aż przerósł sam siebie. I trzeci chlebek ładnie wychodzi.
Inni tracą się zniżać i
I proszę bardzo, proszę, popatrzcie.
ograniczając.
Takie chlebki wychodzą.
Nie lubię utrudnień.
Czuć to? Czuć? Czuć?
Krótkich i bezstresowych zleceń.
Czuć?
Powąchajcie.
Cenię sobie spokój i luz. Dziś mnie nie przelicytują.
Nie umiecie wąchać.
Zbyt lekko traktują tę robotę.
Kminek.
Będę walczyć.
Pyszne.
Wiem, że niewyważona gęba
Dziękuję wam wszystkim za oglądnięcie.
żadne zlecenie.
Życzymy smacznego.
Nie, nie im dziękuję, tylko mi dziękuję. No.
Dziękuję, dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym przepisie.
Dla najlepszych przewoźników.
Bye.